Siema, witam ponownie. Lecimy drugą część tego autohandlu. Dzisiaj będzie sporo wypasionych BM-ek, M-ek, M-Performance. Jeżeli ktoś lubi BM-ki, szuka BM-ki, może coś tutaj znajdzie dla siebie. Przypominam, pod filmami jest numer konta zrzutka. Zbieramy z góry na cały rok, na wyjazdy do Niemiec, na wyjazdy po Polsce, żeby plądrować autohandle, żebyście mieli relacje, po ile są samochody, jakie mają przebiegi. Opisuję też stan wizualny. Jeżeli widzę jakieś mankamenty, to o tym wspominam. Nygus jest cacy, podaję wam bryczki jak na tacy. Więc lecimy z tymi sprzętami. Nie przewijaj reklam, kaska z reklam jest dla mnie. Lajkuj, komentuj, udostępniaj. Niech się wieść o Nygusie niesie w świat. Zacznijmy sobie może od piąteczki. Piąteczka, z tego co widzę, chyba raczej w M pakiecie. Cena wywoławcza, tanio nie będzie. 46 tysięcy, rok 15, 4,4, 560 koni, 56 przejechane, Biturbo M5, Carbon Head-Up, Bang & Olufsen. Czyli jedno z najlepszych, najdroższych nagłośnień samochodowych. Jeżeli chodzi o audio, tak się sprzęcior prezentuje, ale osobiście ta w błękicie, w kupejce jakoś bardziej mi się podoba. Skóra, oczywiście automat, cena wywoławcza 33 500 euro. Co wy na to? Jak na lato. Chcesz mieć wypasioną brykę, to musisz szykować kaskę. Rozbij z karbonę. Performance X-Drive M Head-Up LED, rok 16, 3 litry, 306 koni, 85 przejechane. Nowy przegląd przy odsprzedaży. Lecimy kolejnego wypasa. Ładnie to one wyglądają, ale krawężniki Wszystkie te dyfuzory połamane. Trzeba mocno uważać, gdzie się wjeżdża, gdzie się parkuje. 46. Rok 15, 3 litry, 430 koni, 68 przejechane, nowy przegląd. M4, Carbon, Performance, Head-Up i kilka innych bajerów. Fajną ma tą lotkę z tyłu, taką płetwę. M4, M4. Takie bajery na kanale Nygusa, żeby nie było, że sama nuda, nie ma na czym oka zawiesić. Może nie kupicie, ale wiem, że chętnie się na takie bryczki gapicie. Fajne mają te garby tutaj na masce. 50 tysięcy, rok 18, 450 koni, 50 przejechane, nowy przegląd. M-Performance, H&K. Chyba chodzi o Harman Kardon nagłośnienie. Poprawcie mnie w komentarzach, o ile się pomyliłem, zakręciłem. Cena 59 tysięcy. Rok 18, 450 koni, 9, 24 przegląd, 3 litry, 48 przejechane. Competition. BMeczka w białej perle. Ładnie samochody wyglądają w białej perle. Fajnie się mienią w słońcu. 55 tysięcy euraków. Przypominam, pewnie jak wrócę do Polski, zacznę nagrywać. Po tym wyjeździe z Niemiec znowu się zakręcę. Złocisze euraki. Rok 20, 450 koni, 3 litry, 55 przejechane, nowy przegląd, indywidual, performance. No, fajnie się patrzy na te sprzęty, gorzej z ich utrzymaniem, a potrafią też mieć problemy różnego rodzaju panewki, pobór oleju i tak dalej. Forum BMKarzy twierdzi, że dobre BM-y skończyły się na E39, E46. No i troszeczkę w tym prawdy jest. Bordowa skóra 49, 430 koni, rok 18, 3 litry, 44 przejechane, performance indywidual, Harman Kardon.
Tutaj widzę troszeczkę tańszą. Niewiele tańszą, ale tańszą. 35, rok 15. 306 koni, 77 przejechane, 3 litry. X-Drive, M Performance, All in Black. Taka wersja, czyli wszystko w kolorze ciemnym. Nie ma ani grama chromu na tym samochodzie, chociaż emblematy są chromowane. 640 w kabriolecie. Cena za tego sprzęta, troszeczkę karteczkę tutaj wcisnął głęboko, więc muszę się przemieścić, żeby coś więcej Wam na jego temat powiedzieć. Indywidual, head-up, masa. O co chodzi z tym opisem? Nie wiem, jakieś dziwne skróty. Masa, masaże chyba. 36, rok 15, 320 koni, 70 przejechane, 3 litry. Tak mi się wydaje, że masa to jest skrót od masażu. Bordowa skóra w środku, także bryczka też niczego sobie. Pewnie w Polsce robi wrażenie. Zwłaszcza w mniejszych miastach, bo w dużych miastach podejrzewam, że takich sprzętów jest sporo na ulicach. W kabriolecie, na lato jak znalazł. W środku półskóra, fotele sportowe. Cena 90 tysięcy, rok 22, 3 litry, 510 koni, 5000 przejechane, M4 Competition X-Drive Individual Performance. Praktycznie nówka sztuka. BMeczka z dużym grillem już, przesadnym. Fajne ma te przetłoczenia. Generalnie ten przód robi wrażenie. Tutaj mamy w innym kolorze. Bardziej jest to uwidoczniony ten grill. Nygus jęzor ci się plącze. Ale słuchajcie, przy takich wyrazach to nic dziwnego. Tutaj widać mocno, że ten grill jest przesadzony. Cena za tego sprzęta 90, rok 21, 510 koni, 3 litry, 6000 przejechane. Competition, Laser, M Performance i on off. O co chodzi? Jakie on off?
Ciekawie wygląda w tym kolorze. Na pewno bardziej rzuca się w oczy niż w kabriolecie. Piszcie w komentarzach. Linia samochodu fajna. 840, a tutaj i ósemka. Zobaczmy sobie ceny. Skoro tutaj jesteśmy, fajna pogoda, łażę sobie, do Was gadam. Czemu nie? Skóra w środku, 70 tysięcy, M-pakiet indywidual, Swarovski. Swarovski, czyżby jakieś diamenty? Nie wiem. Rok 20, 3 litry, 340 koni, nowy przegląd, 24 przejechane. Swarovski, myślę, że chodzi tutaj o te lampy przednie, o soczewy. O ile się nie mylę, poprawcie mnie w komentarzach, od tego Was mam. Zobaczmy sobie cenę za i8. Ale to jest niskie, słuchajcie. Czy mi się ten samochód podoba osobiście? Jakoś nie za bardzo robi na mnie wrażenie. Nie wiem, czy bym chciał takim jeździć. Podejrzewam, że wybrałbym bardziej coś takiego. 60. Rok samochodu 15, hybryda, 360 koni, 125 przejechane. 1,5 pojemność i delikatny odprysk na masce. Z 1,5 pojemności 360 koni. Benzynka plus silnik elektryczny. Taki troszeczkę wynalazek, chyba R8 Audi. Fajniejszy wizualnie. Panamera. Panamera nie ma opisu. Tutaj widzę lampa delikatnie wyszczerbiona. Wszystko znajdziecie na stronie sprzedawcy. Jasna skóra w środku. Tutaj macie nazwę sprzedawcy. Jesteśmy w Norymberdze. Byliśmy tutaj nieraz. Możesz sobie wszystko sprawdzić na stronie, co ma na sprzedaż. Czasami mają więcej bryczek, czasami mają na stronie promocje na samochody. Na kartkach nie chce im się zmieniać opisów. 37, rok 11, 2,9, 260 koni, 80, prawie przejechane. Cayman Coupe Exclusive, czerwone pasy, skóra i jakieś ekstra nagłośnienie. Cayman fajny samochód. Osobiście bardziej mi się podoba niż Boxster.
A tutaj chyba mamy w LT tablicę. Chyba mamy właśnie Boxsterka w kabriolecie, ale auto jest bez opisu i ma jakieś tablice założone, czyli domyślam się, że jest zarejestrowane i ktoś tutaj przyjechał w odwiedziny, nie wiem, może jest na sprzedaż. Tutaj ma dwie porszawki, ale szyby zamarznięte. No i kilka jeszcze takich BM-ek 42, 37 500 za tą BM. Tutaj ma BM-eczkę za 47 500. No i tutaj jeszcze stoi też jakaś M-Performance BMW za 48 500. Myślę, że wystarczy tych wrażeń. Popatrzeć fajnie, kupić gorzej, utrzymać jeszcze gorzej. A teraz lecę tutaj zobaczyć, co mają ciekawego, bo powstał tutaj nowy autohandel, Arena. Nieraz u nich byliśmy, ale starą miejscówkę im rozkopali. Widziałem przejeżdżając, że stawiają tam jakieś osiedle, bloki, sklep, nie mam pojęcia. Także za chwilę widzimy się ponownie. Pozdro.